Cześć, witajcie w niedzielę na niedzielnym podsumowaniu. Zapraszam. Ostatni dzień wyzwania. Bardzo mi się podobało to wyzwanie. Naprawdę efekty są wyczuwalne. Może kiedyś powtórzymy jeszcze nasze ciężarkowy tydzień. Zachęcam Was. To naprawdę 5 minut, tak niewiele, a działa. Okej, dobra. Na stojąco rozgrzewamy się, ręce tak, łokcie blisko ciała, wdech nosem, wydech ustami, na razie się poskręcamy, nogi też aktywne. W jedną stronę, w drugą stronę, patrzymy też, co jest w prawo, co jest w lewo, a co? I raz, i dwa, i wydech. Może zrobimy sobie po 10 powtórzeń dzisiaj wszystkiego, żeby jak najwięcej ćwiczeń zrobić. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobra. I teraz tak, łokcie dalej blisko siebie i robimy raz do siebie, raz na zewnątrz. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, łokcie doklejone, 6, 7, 8, 9, 10. Dobra, mamy to, rozluźnij ręce i teraz będziemy ściągać. Raz, dwa, łokcie troszkę w dół, 3, równolegle do podłogi, 4 i 5, wydech, 6, 7, 8, 9, 10. Ok, a teraz troszeczkę uaktywnimy nogi. Będzie tak, jedno kolano do góry, palce stóp są obciągnięte i 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nogi szeroko. I będzie raz, dwa, trzy, wydech, 4, 5, kolana nad stopą, 6, 7, 8, 9, 10. Ok.
I teraz do boku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. W tym jestem najsłabsza. 6, 7, 8, 9, 10. Dobra. I teraz dół, dół, bok, bok. 2, 3, 4. Uginamy kolana. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobra. Ostatnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10 i w drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Ok, mamy to. I wdech, i wydech, i wydech, ugnij kolana, i wydech, i ramiona. Raz, dwa, trzy i w drugą stronę. Raz, dwa, trzy. I nadgarstki rozluźniamy. Całe ręce do boku, do góry, do boku, na dół i wdech, i wydech. I dziękuję Wam bardzo za ten tydzień, za nowe wyzwanie. Zapraszam do nowego wyzwania. Do poniedziałku, miłej niedzieli, majówki. Cześć!